Cześć wszystkim, tutaj zenciak i moi drodzy, dzisiaj będziemy trollować streamerów na Bedwars znowu, więc zostawcie lajka, zostawcie sobie subskrypcję, bo jak wiecie tutaj, ja nie wiem, tysiąc pięćset lajków, to wam nagram kolejną część z tej takiej może serii małej. Więc zostawcie lajka, musi być ich dużo, subskrypcja, wiadomo, czerwony przycisk musi być szary, bo jak nie jest szary, to znaczy, że y, coś poszło nie tak y, w twoim życiu, że tego jeszcze nie robisz, więc se subskrybuj, no. <laughs> Oczywiście, moi drodzy, w komentarzu napiszcie, kogo mam następnego trollować, y, dzisiaj będzie CPotworek, taki jest plan, oglądajcie film do końca, y, ja się jaram oczywiście, więc y, no. Wy też się jarajcie. Nara. Dobra, moi drodzy, dzisiaj jesteśmy na live CPotworka. Zaczął go, on go siedem minut temu i zamierzam go dzisiaj trochę powkurzać, wiadomo. Yy, tak jak miało być w ostatnim odcinku swoim. Jeżeli go nie widzieliście, w ogóle wejdźcie sobie. Yy, odcinek swoim był naprawdę fajny i mam nadzieję, że ten będzie jeszcze lepszy, więc pamiętajcie, like yy, i oglądajcie do końca. Dobra, moi drodzy, zaraz mu wyślemy donate'a, yy, z tego powodu, że po prostu chcemy z nim zagrać duo. Jak zagramy z nim duo, yy, to będziemy tam ogólnie odwalać, trollować go i taki jest plan. Yy, tak jak mówię, jeżeli nie widzieliście ostatniego odcinka, to musicie go sprawdzić. E, moi drodzy, na początku ważna sprawa. On gra na Coxcrafcie. Coxcrafcie, dokładnie tak. A jak wiecie, ja tam nie jestem za bardzo chyba mile widziany. Znaczy, tak mi się wydaje, yy, bo mam bana. <laughs> No. Z tego powodu musimy założyć multikonto, yy, co też jest tam zakazane. I tak mam bana, więc w sumie i tak mi chyba nic nie zrobią. Nie, nieważne. <laughs> Dobra, moi drodzy, yy, ważny jest nick. Boję się, że CPotworek oglądał mój ostatni odcinek, więc dajmy sobie może trochę inny nick, na przykład yy, Maciej, Maciej Potwór yy, dwa jeden jeden pięć, no. Myślę, że ten nick jest niesamowity i, i odda. <laughs> Dobra, teraz pytanie, czy ja będę miał bana na Coxcrafcie? Powiedz, że nie, powiedz, że nie. Proszę, proszę. Dobra, widzowie, chyba nie mam bana, więc nie jest najgorzej. Dobra, hasło, hasło, uwaga. No i kozak. Tak mi się, tak możemy się bawić, no. <laughs> Dobra, widzowie, idziemy na Bedwarsy, e, a ja idę wysłać donajcika CPotworkowi. Mam nadzieję, że za dwadzieścia złotych nie doda, bo kurde, jestem biedny i, i no, dwa, za dwadzieścia złotych będzie git chyba. <laughs> Chyba że jest y, ten, niemiły. No, z widzem nie zagra. Mam nadzieję, że zagra. E, a jak już oglądacie ten film, to zostawcie też subskrypcję CPotworka, link macie w opisie. E, niech ma chłopak coś z życia, no. <laughs> Dobra, widzowie, ja jestem już na live'ie. Dobra, widzowie, ja jestem już na live'ie, czas wysłać mu jakiegoś donajcika, mam nadzieję, że będzie git. Dobra, dajmy sobie nick Maciej Potwór dwa jeden pięć, maila i wyślijmy mu wiadomość. Siema! Zagrasz ze mną duo? To zawsze było moje marzenie. No i, i ten. Kurde, czy on na pewno <laughs> wierzy to, że jestem jego fanem i naprawdę, nie wiem, to wygląda, jakbym serio bejtował. No ale dobra, walić to. Załóżmy, że mam widzowie dziesięć lat i chcę zagrać z CPotworkiem, bo jestem, bo jest moim idolem. <laughs> Boże, co, co to by było, jakby serio CPotworek był moim idolem? Nie no, jesteś, sorry Igor. <laughs> Mam nick y, Maciej Potwór dwa jeden pięć, y, dodaj, do, dodasz do party, y, bo chcę być z tobą w teamie. No. Serduszka jeszcze dopiszmy, tak z, z miłości. Dobra, widzowie, dwadzieścia złotych, niech będzie.
Trzeba zmarnować trochę pieniędzy. Dobra, widzowie, ja tak naprawdę tylko już muszę zaakceptować, więc akceptujemy i oglądamy, no. Dobra. Jest donejcik, widzowie. Jeszcze jak ładnie zaśpiewał, to mi się podoba.
U O R dwadzieścia jeden piętnaście.
Maciej Potwór! Siema, zagra ze mną duo, to zawsze było moje marzenie, mam nick Maciej Potwór dwa jeden jeden pięć, dodasz do party?
dwadzieścia złotych. Siema, zagrasz ze mną duo, to zawsze moje marzenie.
<laughs> Ja nie wierzę.
Dobra, Maciej, już cię dodaję.
J P O T W O R dwa.
No i git, widzowie. Tak się to robi właśnie.
W teamie mniej niż trzy.
Dobra. Jezu, dziękuję za dwadzieścia złotych, Maciej.
E, jeszcze podziękował, to mi się podoba. Dobra, widzowie, dodał mnie do party, akceptujemy oczywiście. E, no i lecimy z trollowankiem. Widzowie, najgorsze jest to, że już ktoś mnie tutaj sprzedaje i zenciak pisze. Nie wierzę, widzowie. Dobra, widzowie, ja już jestem na arenie z C-potworkiem, totalnie się jaram, yy, ponieważ naprawdę mam nadzieję, że będą zajebiste reakcje, yy, więc yy, zostawcie lajka, serio, no dwadzieścia złotych mu dałem. Jestem z nim w teamie, widzowie, no to jest niesamowite, no tak to się, widzowie, robi, tak się robi yy, właśnie hip-hop, dokładnie. Jestem w składzie z yy, C-potworkiem. Igor, kocham cię, nie zmieniaj się. Dobra, widzowie, plan jest taki, on będzie się budował, my będziemy tutaj totalnie odwalać. Na końcu, nie wiem, mam te cheaty w razie co, żeby, żeby był jakiś content w razie czego, jakby, jakby była lipa. Dobra, czekajcie, musimy sobie kupić najważniejsze itemy do trollowania, a takie trollowanie to musi być naprawdę mocne, więc dobra, kupujemy sobie to, bloki i na pewno jakiś fireball by się przydał, widzowie, żeby tutaj troszkę podkopać pana Igora. On już tam raszuje w ogóle, co za wariat. Dobra, my mamy tutaj łóżko, ja go nawet nie będę zabudowywał tak naprawdę, taki jest plan, że w ogóle będę je <laughs> rozwalał i tak dalej, więc, więc mam nadzieję, że, znaczy rozwalał łóżka, nie mogę swojego rozwalać, nieważne, kur... o co mi chodziło. <laughs> Będę je rozkopywał, jeżeli on będzie je zabudowywał i, i takie sprawy, także taki jest plan, widzowie, ja się jaram oczywiście. A widzowie, kupujemy firebola, żeby na pewno go sobie zrzucić, to jest na pewno ważne tutaj, żeby, żeby trochę go zdenerwować. Jestem ciekawy w ogóle, co on gada, kurde, szkoda, że nie mogę robić wielu rzeczy naraz. Dobra, weźmy swoje... <laughs> Sorry, wariacie! Dobra, widzowie, muszę zob- Muszę, muszę to zobaczyć. O, jak go zrzuciłem. Czy ona... Czy on naprawdę? Czy ona... Czy on naprawdę? On naprawdę nie... O, on nie zauważył, że ja go... Nie wierzę. Ej, widzowie, w momencie, w którym oglądałem jego reakcję, ktoś mnie zabił. <laughs> Ja po prostu w to nie wierzę, nie wierzę w to, naprawdę. Rozwalili nam łóżko, Igor, czemu ty go nie pilnowałeś? Ja tylko oglądałem reakcję twoją i on nawet nie zauważył, że to ja go zrzuciłem fireballem. No nie wierzę, naprawdę, nie mogę w to uwierzyć. Widzowie, mam nadzieję, że on, że on, kurde, mnie doda do party, nie? Znowu, bo jak nie, to... Nie widzę tego, widzowie. Widzowie, jak on mnie nie doda teraz do party i ja nie będę w nie, w, z nim w teamie, to ja po prostu dostanę depresji. Dostanę depresji, będę musiał znowu wsadzić dwadzieścia złotych, no przecież nie wytrzymam. Igor, nie zawiedź mnie, dodaj. Dobra, widzowie, na szczęście nie czuję się oskamowany, bo chyba jestem z, z dalej z party z Igorem, więc uwaga, sprawdźmy. Yy, chyba. Co tu się odwaliło? <laughs> A dobra, nowe party zaskoczył, nieważne, dobra, jestem debilem, nie, nie, nie zwracajcie uwagi. Dobra, nie, teraz naprawdę trzeba grubo coś zrobić, trzeba po prostu rozwalić mu system, żeby on się tak zdenerwował, żeby, nie wiem, no ja mam nadzieję, że jakieś fajerwerki na przykład, nie wiem, rozwali komputer albo coś, <laughs> nie no, wątpię, ale, Ale spróbujemy go doprowadzić do takiego stanu, że będzie yy, próbował to zrobić, czy coś w tym stylu. No nie mam pytań, widzowie. Yy, mam nadzieję, że jak z Igorem się spotkam yy, w realu, yy, to mnie nie pobije za ten odcinek. Widzowie, zostawcie lajka, żeby chociaż było warto i wbijam sześćdziesiąt koła subskrypcji, no. Także se subskrybuj. <laughs> Dobra, widzowie, arena się rozpoczęła, ja się oczywiście jaram. Jesteśmy w ogóle z jakąś Patty Rich Beach. Yy, jak Monia Rich Beach, yy, no okej. <laughs> Dobra, widzowie, trzeba to szybko ogarnąć i, i go zacząć zaczynać.
Wołają na mnie rich bitch.
No, trzeba od razu go zacząć trollować, bo to nie ma co, widzowie. On jest na razie tutaj, więc y, nie, nie trzeba się aż tak śpieszyć. Y, dopiero jak stąd pójdzie, to będziemy próbowali coś odwalić. Dobra, tam y, tutaj już widzę, Patty sobie coś tam odwala, więc kurde, szybko muszę rozbierać te itemy, bo on już idzie, widzowie. Ja potrzebuję tego, potrzebuję bardzo. Dobra, jest git, jest git, nie jest najgorzej, mamy to, mamy to, widzowie, szybko biegniemy. Yy, ja to... <laughs> Ja to od razu, widzowie. Dobra, dobra, niech on to widzi, wyrąbane. Ja to rozwalam, widzowie, ja to rozwalam. Ciekawe, czy on to w ogóle zauważył. Jeszcze nie zauważył w ogóle tego, ty, co jest? Dobra, weźmy szybko do niego, pobiegnijmy. Dobra, on tutaj próbuje, zrzucił tego ziomka. Dobra, on nie, zniszczył nam łóżko, widzowie. Nara! <laughs> Nie mogę! Nie mogę, widzowie! Dobra, ja, ja muszę zacząć zaraz jego reakcję, bo on mnie naprawdę w tym momencie chyba zabije, nie? On mnie naprawdę zabije, widzowie. Jestem ciekawy, czy... O kurde. Dobra, zaczął od razu nowe lobby, nie jest najgorzej, widzowie. Dobra, widzowie, reakcja! Musi być!
Nie no, serio?
Musi być, widzowie.
Nie no, zajebiście, po prostu nie wiem, co jest takim puchedem, że nie obudował wyra.
Jest! No ja... Pod...
Patty Rich Bitch chyba.
Nie wierzę.
Nie no, tragedia.
Nie wierzę. Nie wierzę.
Nie no, one more gierka,
Przecież on żadnej reakcji, widzowie, nie robi.
widzowie, one more gierka, bo to... Co to było w ogóle, ty? Ja walę typa na łeb, a tam nikt wyra nie obudował, no żałosne.
<laughs> Trochę nas wyzywa.
Siema Janek, siemanko, jak masz nazwisko?
Ej, czy on naprawdę jest debilem i on nie zauważył, że przecież on obudował łóżko i ja je przecież zniszczyłem, to... On nie czai, widzowie, coś. Ja nie wiem, Igor, ale ty masz według mnie jakieś problemy z, ze wzrokiem, sorry, ale ja nie wiem, jakim cudem ty nie widzisz tego, że, że, że ja podkopałem cię, od, rozwaliłem... <laughs> Odkopałem łóżko, a ty tego nie widzisz, Igor, co jest z tobą? Ja pierdolę, Igor, ja nie wiem, ja nie wiem, co się z tobą dzieje. <laughs> Kocham cię, ale, ale, <laughs> ale jesteś niesamowity, nie? Co prawda zdenerwował się, widzowie. Cel jakiś został zrealizowany, ponieważ się zdenerwował. E, dobra, spróbujemy szybko ich podkopać. Boże, nie, to będzie, to będzie za mocne, widzowie. No nie, no proszę. Dobra, czekaj, czy nie podkopałem go? Naprawdę? Dobra, on, szyb on buduje szybciej, widzowie, niż ja. Nie wierzę, widzowie. Dobra, typ co mnie ten! Typ co mnie próbuje zrzucić w ogóle. Ty, co jest z tobą? Dobra, widzowie, on, on już wie chyba, on już wie, że weszło tutaj za mocne trollowanie. Dobra, weźmy, dobra, weźmy na razie się uspokójmy może. Idźmy po Fireballa, żeby go na pewno zrzucić, bo będzie ciężko, widzowie. Kupujemy sobie Fireballa. Fireball na pewno tu się bardzo przyda. Dobra, mamy jakieś najpotrzebniejsze itemy, mamy Fireballa, mamy, mamy jakiś miecz, mamy, y, prawda, to, więc jest git. Dobra, widzowie, to jest ten moment, w którym Fireball będzie leciał. Leci, leć, proszę, leć.
Ja pierdolę, ja pierdolę, ja, ja nie wierzę w ciebie, przepraszam widzowie, ja, to jest y, wyższa, wyższy poziom idiotyzmu po prostu, nie wierzę w to po prostu, no nie. Y, na szczęście mam drugiego fireballa, nie jest najgorzej. <laughs> Ej, ale ja nie wiem, jakim cudem on nie widział tego wcześniej, że ja go podkopałem, y, zniszczyłem łóżko, ja, jak on będzie oglądał ten odcinek, to przecież on nie będzie wiedział, o co chodzi, nie? Dobra, tam jest ten potworek, Zró- próbujemy widzowie, próbujemy, cyk. Proszę, nie wierzę, nie wierzę, nie traf... Dobra, prawie trafiłem, nie jest najgorzej, nie jest najgorzej, na spokojnie, nic się nie dzieje. Dobra, pomóżmy mu trochę. O kurwa, ja zginę. Nienawidzę tej gry, naprawdę. Dobra, widzowie, nazbieramy szybko na Fireballa, oczywiście, żeby go spróbować zrzucić. Kurde, jeszcze jakieś T N T by się przydało. T N T też musimy ogarnąć. Dobra, widzowie, mamy już y, Fireballa, czy stać na T N T? T N T cztery, kurde. Czy on naprawdę w ogóle awczy? Czy on... Ty czaicie, że wyszedł z... wyszedł z gry, widzowie? Nie, no nie mogę, nie mogę, nie mogę z niego. Nie mogę z niego. Nie wiem, czy mu wyrzuciło neta, dobra, chociaż wkurzmy tą Patty Rich Beach, elo, nara. Nara, nara. Czy naprawdę jeszcze nie trafiłem? Nie wierzę. <laughs>
Wołają na mnie rich bitch.
Dobra, ta co jeszcze obudowuje łóżko, wypierdzielaj. Niszczymy to, widzowie. Nie ma łóżka, <laughs> chociaż ją podenerwujemy trochę.
Robisz? Czekaj, czekaj, ja mam pomysł na nich trochę. O kurde!
O, widzowie.
Ty, Rich Bitch mnie kilowało.
To jest, to był moment, w którym Fireballa dostał.
Znaczy ten drugi, sorry. Maciej potwór, potwór, ty impostorku mały.
<laughs>
Zabili, widzisz? Maciej potwór, i tak to z tobą jest właśnie.
Ale się zdenerwował chyba trochę, o to chodziło.
Dobra.
Muszę, widzowie, moment, w którym ja go zacząłem jakby podkopywać. Ty, to, który to był moment?
Graj normalnie, żeśmy wygrali gierkę, a nie odwalasz manianę.
Oj, zdenerwował się, widzowie.
Arę, potwora, bez...
Dobra, widzowie, y, trochę udało się go zdenerwować. Ja jestem się dumny. <laughs> Znaczy, jak może być się dumny, widzowie, denerwując kogoś? Nie wiem, nie wiem, naprawdę, nie, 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 nie pytajcie mnie. Y, Igor się trochę zdenerwował. Mam nadzieję, że serio nie dostanę jakiegoś liścia w realu. Nie bij mnie, Igor, proszę. Przepraszam, że cię denerwuję. Y, mam nadzieję, że na żywo cię nie będę denerwował. <laughs> Chociaż spróbuję. Dobra, widzowie, kupujemy Fireballa. Yy, spróbujemy go sobie jeszcze raz tutaj uderzyć i chyba będziemy to kończyć, bo, bo to jest za mocne, widzowie. Zostawcie lajka, jeżeli chcecie więcej takich odcinków. No myślę, że i tak reakcje naprawdę były spoko. Yy, ja jestem yy, się dumny, znaczy się dumny, no nawet, nawet trochę. <laughs> Ty, bo ja bloków nie mam. O kurwa, niedobrze, widzowie. Ja nie mam bloków, żeby wejść tutaj, bo nie kupiłem bloków, a oni idą nam rozwalać łóżko, naprawdę. Dobra, próbujemy, jeszcze T N T zrzucili. No nie, jest lipa, widzowie. Dobra, próbujemy tak. Impostor, impostor siebie. Dobra, na szczęście raczej przeżyjemy. C potworek jeszcze zginął. No nie, widzowie, nie udało się. Ale lipa. Dobra, widzowie, gramy ostatnią arenę z C potworkiem, yy, ponieważ nie chcę już go denerwować, bo się na mnie jeszcze obrazi. Co mam zrobić? <laughs> Widzowie, jest to ostatnia are arenka, dlatego, ponieważ już serio uważam, że nawet ja przesadzam, przesadzam, chociaż nie wiem, w sumie nie jest najgorzej. Yy, jakoś aż tak go mocno według mnie nie zdenerwowałem, więc nie jest, nie jest aż tak źle, yy, ale mogłoby to być bardziej ze smakiem. Nie, muszę to jakoś fajniej przemyśleć na następny film. Dobra, kupmy sobie oczywiście tego Fireballa nieszczęsnego.
Ja tak naprawdę na tym, na tych Bedwarsach mógłbym mieć tylko <laughs> Fireball i T N T i bloki, okej? Ja już będę, będę spełniony, naprawdę, więcej nie potrzebuję. Dobra, C potworek już sobie tam idzie, także na spokojnie, dobra, spróbujemy teraz to zrobić coś w tym stylu, żeby, że niby nie jestem aż takim impostorem, ee, tylko tak bardziej wiecie, o co chodzi. Że niby próbujemy mu pomóc, coś w tym stylu. Ty kurwa, ja nie miałem Fireballa kupionego? Ty ś-, co ja śnieżkę kupiłem? Zamiast Fireballa? Nie wierzę. Nie, widzowie, jestem niesamowity w tą grę. Ja naprawdę czasami samego siebie podziwiam, nie? Widzowie, ja nawet nie próbując być impostorem, jestem impostorem. Ja pierdzielę. Dobra, widzowie, biegną do nas, okej, weźmy go sobie. Dobra, weźmy Patty tutaj, spróbujmy trochę. Czy naprawdę się uda? Nie wiem, dobra, myślałem, że się uda. Przepraszam, Patty, nie chciałem. Patty Rich Bitch, ty zjebie, już mnie wyzywa. No teraz mi przykro, widzowie. Ej, na szczęście mi... <laughs> Na szczęście potworek mnie jeszcze nie wyzywasz, tak. Nie, widzowie, te odcinki są za mocne. To, te odcinki są za mocne według mnie. Dobra, próbujemy, że niby próbujemy robić tego, Fireball Jumpa. Cyk. Zleciał? Nie zleciał! Jaki typ! Co zrobił? Ej, muszę widzowie ten fragment zobaczyć, bo nie uwierzę.
Nie, no jeszcze mniej mój team impostor.
<laughs>
A i co, i co? Który był taki cwaniak? Debil?
On chyba nie wie, że to ja jeszcze.
Maciej Potwór. Maciej Potwór, jesteś top najtatorem, to cię nie zwyzywam.
Dobra, wie.
Masz szczęście.
<laughs>
Ale kurna mać, masz szczęście, że nie zdedałem, bo tak to bym cię zwyzywał pewnie, bo ja, wiesz, w emocjach.
Challenge y, accepted. Dobra, Igor, ja jestem twoim fanem jednak, naprawdę, dobra. Dobra, widzowie, T N T, Fireball, Fireball, y, oczywiście trzeba tutaj kupić jaki Fireball Jump. Czemu ja mówię takie rzeczy dziwne? Dobra, próbujemy, widzowie, próbujemy! Zleci? Nie zleciał, nie wierzę. Jakim cudem on nie zleciał w ogóle, co jest? Dobra, udajemy, że próbujemy zrobić T N T Jumpa, widzowie. Szybki skok. <laughs> Ja jestem ciekawy ich reakcji, oni myślą chyba, że jestem jakimś debilem totalnym. Dobra, widzowie, to będzie ostatnia próba wkurzenia potworka. Mam nadzieję, że raczej już nie będziesz tak źle. Dobra, weźmy po prostu wsadźmy tutaj T N T, że niby chcemy zrobić T N T jumpa, cyk. Dobra, czy on to zauważył? Pewnie tak. I pewnie myśli, co za debil ze mnie. O to chodzi w tych odcinkach, trzeba sobie się czasami zrobić debila. Yy, no nie mam więcej nic do powiedzenia, nie? Igor, ja cię kocham, yy, jak brata, ale no niestety czasami trzeba spaść dla dobra wszystkiego. Nara. <laughs> Ja jestem ciekawy, czy on mnie zwyzywa i to mocno.
Co to jest w ogóle? Czy ty jesteś ważny jeden z drugim z niebieskich?
Dobra, wkurzył się. <laughs>
Zostawcie mnie, przestańcie mnie impostorować.
Wkurzył się.
Ej, ta Patty jest impostorka jakaś chyba, albo ten, albo Maciej Potwór, albo Patty.
Pomylił je! Pomylił mnie.
Nie wiem, która osoba mnie impostoruje, ale ktoś mnie giga impostoruje całą gierkę.
<laughs> Dobra, on już wie. Dobra, widzowie, to było na tyle z tego odcinka. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Zostawcie lajka, subskrypcję, nie wiem, wbijajcie do potworka. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Myślę, że udało się trochę wkurzyć i zostawić to z takim fajnym smakiem, żeby aż tak się nie zdenerwował, e, tylko po prostu e, no myślał, że, że jakiś impostor i tak dalej. To tyle, trzymajcie się, cześć!